Witam wszystkich. To jest zasilacz, który chcę włożyć do obudowy, którą pokazywałem wcześniej. Wtyczkę zlutowałem tak jak widać. Zakleiłem klejem na gorąco. Nie dawałem obudowy. Jest dość długa, sztywna. Tak jak teraz będzie łatwiej wygiąć to wszystko, żeby z tyłu nie zajmowało tyle miejsca. Oczywiście trzeba pamiętać, aby sprawdzić napięcia na poszczególnych tutaj pinach, czy są odpowiednie. Załączałem link poniżej, jak takie napięcie można sprawdzić. Zostawiłem zasilanie Molex i zasilanie A T X yy, SATA. Może się przydać. Te dwa przewody to są piny, jeśli dobrze pamiętam, chyba czternasty, piętnasty. Yy, tu podłączę wyłącznik. On będzie włączał, wyłączał yy, zasilacz yy, A T X. Na linku, który przesłałem wcześniej, yy, jest to pokazane. No dobrze. No to teraz włożę zasilacz do obudowy. Tu już stoi obudowa, która została skręcona. Tak jak widać, może być ona jako stojąca. <clears throat> Tu widać blacha dolna od Amigi, kawałek wystaje. Tu dochodzi zasilanie. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj tej wtyczki, końcówki nie dawałem, żeby tu za dużo nie wystawała. Dla mnie może tak być, mi to nie przeszkadza. Oczywiście można było wlutować przewody tu bezpośrednio w miejscu, gdzie jest gniazdo, od środka i wtedy, i wtedy tu by z tyłu tego przewodu nie było, ale nie chciałem na tyle ingerować w płytę. Chciałem ją zostawić, żeby można było ją ewentualnie zawsze przełożyć do obudowy oryginalnej. Z boku, z boku wygląda to tak. Jako leżąca wygląda ona w ten sposób.
Tak wygląda jako obudowa leżąca. Postawię ją. I tak wygląda od przodu jako obudowa stojąca. Tu można oczywiście coś wyciąć, jakiś napis albo dać jakąś naklejkę Amiga Forever czy coś w tym rodzaju. Zaraz podłączę komputer, uruchomię, zobaczymy, jak to działa. Już w pełnym, że tak powiem, w pełnej obudowie. Włączę teraz komputer. Zielona, jak, jak mówiłem wcześniej, dioda zasilana, zasilania, pomarańczowa dioda dysku. Uruchomił nam się Workbench. Płytki z pleksji przednia i boczna były zamawiane na, na wszystkim znanym nam portalu. Wymiary podałem, zostały bardzo dobrze przycięte, wszystko dobrze pasuje. Tu można dać w to miejsce właśnie na przykład jakąś naklejkę czy coś, wyciąć jakiś napis. I love, I love you, Amiga, nawet można, jak ktoś chce. Tu jest miejsce na, na gotek, jeśli by była potrzeba dołożyć. Pleksy są przezroczyste. Wydaje mi się, że mo-, mogłem dać chyba lekko przyciemniane, przydymiane, ale, ale mogą być. I tak jak pokazywałem wcześniej, płyta jest umieszczona w ten sposób, że złącza są z tyłu. Widziałem gdzieś w internecie, że była po prostu przekręcona, że tu były złącza na górze i, i przewody były wyprowadzone na zewnątrz. No można tak, można i tak. Ja akurat nie chciałem robić za dużo kombinacji. Wszystkie przewody, znaczy wszystkie od zasilania czy od klawiatury, przedłużka zostały umieszczone na tylnej ściance. Na razie ją tak zostawiam. Wentylator się kręci. Tu zasilacz yy, przykręciłem. Także można powiedzieć, że całkiem nieźle to wygląda.
Jest jakiś, jest jakaś baza do, do, do rozbudowy, do działania. Może sobie coś włączymy. Oczywiście jakąś gierkę, no bo cóż by innego. Ładuje nam się katalog. Już jest. Nawet nie wiem dokładnie, co by tu uruchomić. Generalnie oczywiście można tu jeszcze można pewne zmiany porobić. Każdy ma jakieś swoje wizje. Może coś można udoskonalić, coś zmienić. No ale, no ale tak jak widać, że w prosty sposób można zrobić fajną obudowę do komputera Amiga. No czy to Amiga nawet sześćset czy tysiąc dwieście, też na tej zasadzie można zrobić. I teraz ogólnie jaki można, teraz jaki ogólnie można powiedzieć był koszt? No, koszt bardziej podzespołów. Płyta ile teraz kosztuje, tak jak obecnie? Koło trzysta pięćdziesiąt złotych można dostać, koło trzysta osiemdziesiąt widziałem. Najdroższy w tym wszystkim jest akcelerator, karta rozszerzeń. Ona około pięćset, pięćset pięćdziesiąt złotych kosztuje obecnie. O karta C F, napęd dyskietek, zasilacz, przewody, powiedzmy, że około dwieście złotych w zaokrągleniu. Czyli mamy, mamy powiedzmy nawet płyta, przyjmijmy nawet czterysta. czterysta plus akcelerator pięćset to jest dziewięćset, plus dwieście te elementy pozostałe to jest tysiąc sto. Plexi, ta z przodu i ta boczna kosztowała mnie dziewięćdziesiąt złotych. No to powiedzmy około tysiąc dwieście złotych. Mamy zestaw Amigę pięćset z, roz-, z rozszerzeniem w pełni działającą. Czy to jest dużo, czy mało? Hmm. W obecnych czasach Z tego co patrzyłem, około sześćset złotych kosztują Amigi gołe, no, niesprawdzane, trupy z szafy albo trupy z Niemiec. Także do, pomijając ten akcelerator, no to koszt odchodzi nam około pięćset złotych. Akcelerator zawsze można z czasem dołożyć, czyli około pięćset sześćset złotych mamy tu powiedzmy podstawową Amigę o budowie gotowej do rozbudowy. No, co kto lubi, co kto woli, jak zawsze. Obecne, przynajmniej obecne ceny sprzętu, chodzi o starsze komputery, uważam, że doszły do, do granic absurdu. No, to już jest przesada. No, ktoś wyciąga właśnie trupa z szafy albo ze śmietnika i, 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 i sprzedaje, nie wiem, białego kruka, rarytas i tym podobne rzeczy. No, dlatego wcale się nie dziwię, że powstały nowe projekty płyt głównych, czy Amigi pięćset plus, Amigi dwa tysiące, cztery tysiące, które też swoją drogą, żeby to złożyć do kupy, wszystkie podzespoły kupić, to też kosztuje niemałe pieniądze i wcale nie wyjdzie taniej. Jakaś alternatywa jest? Oczywiście. Emulacja, wszystko można emulować. Emulacja na pececie, czy Amigi, czy, czy Atari, czy innych komputerów. Nie jest to wcale zły pomysł. Widziałem też komputerek Amiga pięćset Mini, jeśli dobrze pamiętam. Nie wiem, co tam siedzi w środku. Pewnie jakiś emulator, jakieś Raspberry Pi, trudno mi powiedzieć, nie interesowałem się tym. No, ale ja w każdym razie wolę ogólnie, jak jest ten, ten sprzęt w rzeczywistości taki, jaki był. No, emulacja też nie jest zła, ale bardziej mi się podoba chyba, chyba to. To jest po prostu ten klimat, na przykład uruchomić taki, taki na przykład stary P C X T, jak ten dysk M F M zaczyna kręcić, startuje, system się ładuje, to właśnie to jest to. No ktoś to może lubi, a ktoś może się z tego śmiać, no ale każdy ma swoje upodobania i dziwactwa.
No dobrze. Teraz może coś uruchomimy. Tradycyjnie. No muszę coś uruchomić, ponieważ fani nie mogli spać, nie mogli się doczekać tego odcinka, więc muszę coś uruchomić. Projekt X S E, co to jest? Nawet nie kojarzę. No zobaczymy. Oczywiście można tu dołożyć jakieś podświetlenie, paski L E D na górze, na dole, wentylator też podświetlany L E D, ale, ale wtedy chyba by było bardziej widać to podświetlenie niż to, co na, na ekranie. Ale jeśli ktoś chce, oczywiście można. Dzisiaj efekt wow, dobry bajer i kicz to podstawa obecnych czasów. Aha, to sobie włączymy. Zobaczymy, co to jest. Plexi dosyć dobrze się trzyma. Na dystansach, na, do, na dole i na górze przykręciłem, tu z przodu tak samo. Także jakaś ciekawa alternatywa, ciekawy pomysł, pomysł jest. O, to jest strzelanka, tak jak myślałem. No ale nie będziemy tu się, że tak powiem, bawić w strzelanie. Mam jeszcze płytę od Amigi sześćset i Amigi tysiąc dwieście i też myślę, że mm, byśmy musieli tu wpisać. Aha, widzę, że się pojawił błąd. Enemy Autovector, to czyli trzeba, dość, czyli trzeba by tu było, yy, trzeba by tu było w parametrach yy, yy, wpisać, już nie pamiętam, dwie, dwie kom-, to w internecie można poszukać, już zapomniałem, jakie są te dwie komendy, dwie instrukcje. Tu jeśli się wpisze ten w błąd, to w internecie można znaleźć, co, co wpisać. A my sobie jeszcze coś tu może uruchomimy.
Oczywiście inny świat tradycyjnie. Prince. Czy tu jest Prince? Prince of Persia. Działa. Jak widać, działa. Podgłoszę może trochę dźwięk. A jestem ciekawy, czy, czy jest Prince właśnie Prince of Persia. Prince of Persia dlaczego? Ponieważ Prince of Persia działa wszędzie. To znaczy na każdym komputerze, na każdej platformie. Od Spectruma, Commodore, Amigę, M S X-a po P C-ta. Kiedyś może zrobię filmik o komputerze X T. Właśnie uruchomię Prince of Persia na monitorze monochromatycznym oczywiście. No jeszcze chwilę zobaczymy. Niech ten wstęp się skończy. Tak jak mówiłem wcześniej, ten telewizor za bardzo nie współpracuje z, ze starszymi komputerami. Mam starsze, które lepiej współdziałają, ale już nie będę podmieniał. Musiałbym też zobaczyć przez SCART Doublera, jaki jest obraz. Bo tu idzie bezpośrednio przez SCART. No dobrze.
Zaraz zresetujemy komputer. Prince'a zobaczymy. Poszukamy Prince'a. Nie pamiętam, czy jest. Zaraz. Nie widzę. Nie, nie ma. Chyba nie ma. Coś innego może uruchomimy. Mimo wszystko chyba taka obudowa stojąca jest wygodniejsza. Zajmuje po prostu mniej miejsca. Oczywiście można ją położyć. To też nie ma problemu. Ale tak jest chyba wygodniej, mi się wydaje. No dobrze, nie będziemy tu grać gierki, bo to nie o to chodzi. Także wszystko widać. Złożone w całość, działa. Można coś oczywiście zrobić inaczej. Może coś nawet zmienić na lepsze.
W każdym razie jakieś pomysły każdy na pewno ma. Ja w każdym razie, tak jak mówiłem, będę chciał jeszcze Amigę, płytę Amigi sześćset i Amigi tysiąc dwieście włożyć właśnie do takiej obudowy, ale chyba dam już y, przyciemniane, przydymiane pleksji. Może wtedy nawet jakiś bajer wentylator podświetlany albo diody. To już, to już będzie szok, dosłownie szok. Nie, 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 tak nie można, to będzie przesada. No nic, tak jak widać, sprzęcik działa. Moim zdaniem fajnie się prezentuje. No cóż, na pewno nie dostaniecie tego w supermarkecie ani na żadnym portalu, tylko to jest po prostu obudowa, którą, na którą nas stać, na miarę naszych możliwości. I my tą obudową pokażemy wszystkim niedowiarkom, że to nie jest nasze ostatnie słowo. Że, <laughs> że jeszcze Amigę sześćset i tysiąc dwieście wpakujemy do takiej obudowy. Dlaczego nie? Trzech muszkieterów będzie. pięćset, sześćset, tysiąc dwieście. No jeszcze D'Artagnan by się przydał. No ale coś może jeszcze się wymyśli z czasem. No nic, dziękuję bardzo za uwagę. Wyłączamy. Wyłączamy Amigę przyciskiem jednym, proszę. I jest wyłączona. Chcemy włączyć? Włączamy. Wygodniej. Dużo wygodniej niż na początku myślałem, żeby zrobić zasilacz A T X i, i drugi zasilający płytę Amigi. Jednak faktycznie lepiej jest przerobić ten zasilacz A T X i, i mieć zasilane tylko z niego wszystko. Faktycznie. No to jeszcze raz. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich miłośników kanału i fanów. Dziękuję bardzo. A ja może sobie w coś zagram. Tradycyjnie oczywiście. Co by tu włączyć? No zobaczymy to, to co to jest. Worf? Worfy? Nie kojarzę. No ale zobaczymy.
Podgłoszę trochę. Jak widać, sprzęt gra i gwizda. Nie kojarzę tej gry, powiem prawdę mówiąc. Aha, czyli trzeba zbierać diamenty. Trzeba uważać, żeby tu mnie nie pokuł żaden... Aha. Aha. Hmm. Czyli musimy uratować koleżankę. Uuu. O, to... Aha. Nie dałem rady. Dobrze. Czyli może nam pomóc chyba miecz, tak myślę. Czyli trzeba w odpowiednim momencie zadać cios. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak. I pomidor jest załatwiony, ale jeszcze jakaś butelczynka tam jest. Aha. Tu pewnie otwieramy przejście. Diamentów zebraliśmy. O właśnie. Całe bez liku. I tu ratujemy koleżankę. Znowu ratujemy kogoś. Następna plansza. Gra się robi coraz bardziej ciekawsza. Dwa miecze. U. Coś mi cienko idzie. Dwa miecze, dwa pomidory.
No dobrze, ale jak ja mam te miecze? Muszę tu otworzyć przecież, żeby... No... Da radę to zrobić, ale trzeba wyprowadzić pomidory w pole, że tak powiem. O, i teraz spróbujemy. Nie, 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 nie. Chyba cienki coś jestem. Kiedyś szło mi lepiej, mi się wydaje. No nic, dziękuję za uwagę wszystkim.